Kasia Nowak przecierała zmęczone oczy, gdy tramwaj numer osiem zatrzymał się na przystanku przy ulicy Karmelickiej. Był piątek, sześć trzydzieści rano, a ona właśnie kończyła nocną zmianę w małej kawiarni w Starym Mieście. Jej stare, sfatygowane buty skrzypiały na mokrym śniegu, gdy wsiadała do przeładowanego wagonu. Dwudziestoletnia studentka trzeciego roku architektury na Politechnice Krakowskiej ledwo wiązała koniec z końcem. Mieszkała w małym, dwupokojowym mieszkaniu z dwiema innymi studentkami na Krowodrzy, gdzie jej część składała się z materaca na podłodze i małego stolika, który służył jej jako biurko do nauki. Tramwaj ruszył z szarpnięciem, a Kasia trzymała się mocno poręczy. Jej plecak pełny książek architektonicznych i laptopa, który kupiła z oszczędności z trzech miesięcy pracy, ciążył na ramionach. Przez zaparowane szyby widziała, jak Kraków powoli budzi się do życia. Pierwszych przechodniów, spieszczących się do pracy, sklepy otwierające swoje bramy, gołębie szukające okruszków na rynku głównym. Na kolejnym przystanku przy Teatrze Bagatela wsiadła starsza kobieta. Miała może siedemdziesiąt lat. Ubrana była w elegancki, granatowy płaszcz i trzymała dwie ciężkie torby na zakupy. Jej siwe włosy były starannie upięte, a mimo wieku w jej oczach błyszczała inteligencja i godność. Tramwaj był przepełniony porannym ruchem, studenci, pracownicy biurowi, robotnicy, wszyscy stłoczeni w metalowym wagonie, który kołysał się na zakrętach. Starsza pani próbowała utrzymać równowagę, ale ciężkie torby wyraźnie utrudniały jej zadanie. Kasia, mimo że była wyczerpana po całonocnej pracy, bez wahania wstała ze swojego miejsca. Proszę, niech pani usiądzie, powiedziała, ciepło dotykając delikatnie ramienia starszej kobiety. Och, dziękuję bardzo, kochanie, odpowiedziała kobieta z wdzięcznością w głosie. Ale czy na pewno? Wyglądasz na zmęczoną. Ależ skąd? Proszę usiąść. Ja i tak wkrótce wysiadam, skłamała Kasia. W rzeczywistości została jej jeszcze pięć przystanków do domu. Gdy starsza pani usiadła, Kasia pomogła jej umieścić torby na kolanach. Ciężkie zakupy? Zapytała z uśmiechem. Kupuję dla siebie i dla sąsiadki, która jest chora, wyjaśniła kobieta. Nazywam się Helena Kowalska, Kasia Nowak. Miło mi panią poznać. Helena przyglądała się młodej dziewczynie z ciekawością. Mimo zmęczenia w oczach Kasi widać było dobroć i determinację.
Jej ubrania były skromne. Stary sweter, sfatygowane dżinsy i buty, które najwyraźniej przeszły już wiele kilometrów po krakowskich ulicach. Studiujesz? Zapytała Helena. Tak, architekturę na Politechnice, ale także pracuję w kawiarni, żeby opłacić studia, odpowiedziała Kasia, nie kryjąc dumy w głosie mimo trudności. Architektura to piękny kierunek. Kraków ma przecież wspaniałą architekturę, od średniowiecznych kamienic po nowoczesne budynki. Rozmawiały przez pozostałą część podróży o studiach Kasi, o pięknie Krakowa i o tym, jak miasto się zmienia. Helena okazała się być niezwykle inteligentną rozmówczynią, znającą historię miasta w najdrobniejszych szczegółach. Gdy tramwaj dotarł do przystanku Kasi, pomogła ona jeszcze raz Helen uporządkować torby. Dziękuję ci bardzo za twoją dobroć, powiedziała Helena, ściskając dłoń dziewczyny. Takie gesty stają się coraz rzadsze w dzisiejszych czasach. To nic takiego, odpowiedziała Kasia z uśmiechem. Życzę miłego dnia. Gdy schodziła z tramwaju, nie wiedziała, że Helena Kowalska uważnie zapamiętała nazwę kawiarni, którą wymieniła podczas rozmowy. Nie wiedziała też, że ten prosty gest dobroci zmieni jej życie w sposób, którego nigdy by się nie spodziewała. Helena patrzyła przez okno tramwaju, jak Kasia idzie przez śnieżną ulicę i po raz pierwszy od wielu miesięcy poczuła, że jej serce napełnia ciepło. Ta młoda dziewczyna przypomniała jej o tym, że dobroć wciąż istnieje w świecie i Helena postanowiła, że musi coś z tym zrobić. Trzy dni później, w poniedziałek około południa, Kasia pracowała za ladą kawiarni pod Gruszką na ulicy Floriańskiej. Była to jedna z tych klimatycznych, małych kawiarni, ukrytych między antykwariatami i sklepami z pamiątkami, gdzie lokalni mieszkańcy przychodzili na prawdziwą kawę i domowe ciasta. Właściciel, pan Jerzy, był życzliwym mężczyzną po pięćdziesiątce, który pozwalał Kasi na elastyczny grafik, dostosowany do jej zajęć na uczelni. Kawiarnia pachniała świeżo parzoną kawą i cynamonem, a na ścianach wisiały reprodukcje obrazów krakowskich artystów. Kasia właśnie przygotowywała cappuccino dla stałego klienta, profesora z pobliskiej Akademii Sztuk Pięknych, gdy drzwi kawiarni otworzyły się z delikatnym dźwiękiem dzwoneczka. W progu stanęła elegancka, starsza kobieta w tym samym granatowym płaszczu, który Kasia pamiętała z tramwaju. Helena?
Zapytała zdziwiona, przerywając spienianie mleka. Dzień dobry, Kasiu, odpowiedziała Helena z ciepłym uśmiechem. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam w pracy. Ależ skąd? Proszę usiądź przy tamtym stoliku. Zaraz przyjdę z kawą. Helena usiadła przy małym stoliku pod oknem, z którego roztaczał się widok na ruchliwą ulicę Floriańską. Obserwowała, jak Kasia sprawnie obsługuje kolejnych klientów. Jej ruchy były szybkie i precyzyjne, a dla każdego klienta miała uśmiech i ciepłe słowo. Po kilku minutach Kasia przyniosła dwie filiżanki aromatycznej kawy i usiadła naprzeciwko Heleny. Jak mnie znalazłaś? Zapytała z ciekawością. Wspomniałaś o kawiarni w tramwaju. Kraków to duże miasto, ale stare miasto jest niewielkie, odpowiedziała Helena z uśmiechem. Poza tym pytałam o ciebie w kilku miejscach. Ludzie tutaj dobrze cię znają i mówią o tobie bardzo ciepło. Kasia poczuła rumieniec na policzkach. Naprawdę? Pan Jerzy powiedział mi, że jesteś jedną z najlepszych pracownic, jakie kiedykolwiek miał. Zawsze punktualna, uczciwa i życzliwa dla klientów. A pani Maria z kwiaciarni obok mówiła, że często pomagasz jej znosić ciężkie donice. Helena sączyła kawę i studiowała młodą dziewczynę. Opowiedz mi więcej o sobie, Kasiu, o swoich marzeniach, o tym, co planujesz po studiach. Kasia wahała się przez moment, ale coś w ciepłych oczach Heleny sprawiło, że poczuła się swobodnie. Chciałabym kiedyś zaprojektować budynki, które nie tylko będą piękne, ale też pomogą ludziom. Mieszkania dostępne dla każdego, szkoły, które inspirują do nauki, może nawet centrum kulturalne, mówiła z pasją w głosie. Ale to są tylko marzenia. Najpierw muszę skończyć studia, a to nie jest łatwe. Dlaczego? Zapytała Helena delikatnie. Kasia spojrzała w dół na swoją filiżankę. Moi rodzice są rolnikami z małej wioski pod Tarnowem. Robią, co mogą, żeby mi pomóc, ale studia w Krakowie to duży wydatek. Czynsz, jedzenie, książki, materiały. Pracuję tutaj cztery dni w tygodniu i w weekendy, żeby związać koniec z końcem. A jak radzisz sobie z nauką? Staram się, odpowiedziała Kasia z determinacją. Uczę się wieczorami i w nocy. Czasami jestem zmęczona, ale nie poddaję się. To moja szansa na lepsze życie. Helena słuchała z uwagą, a w jej oczach pojawiło się coś, co można było nazwać podziwem. Kasia, chciałabym ci coś zaproponować, powiedziała w końcu. W najbliższą sobotę chciałabym zaprosić cię na obiad do mojego domu. Mam coś, o czym chciałabym z tobą porozmawiać.
Kasia patrzyła na nią zdziwiona. Ale dlaczego? Ledwo się znamy. Właśnie dlatego, uśmiechnęła się Helena. Czasami spotkanie właściwej osoby we właściwym momencie może zmienić wszystko. Ten gest dobroci w tramwaju przypomniał mi o czymś ważnym. Helena wyjęła z torebki małą, elegancką wizytówkę i napisała na niej adres. To mój dom w Salwatorze. Przyjdź w sobotę o drugiej po południu. Obiecuję ci, że będzie to warte twojego czasu. Kasia wzięła wizytówkę i przeczytała adres. Salwator był jedną z najbardziej prestiżowych dzielnic Krakowa, pełną pięknych willi i rezydencji. Helena, ja nie wiem, co powiedzieć. Powiedz po prostu tak, odpowiedziała starsza kobieta, wstając od stolika. I nie przejmuj się strojem. Ważne jest to, kim jesteś, nie to, co masz na sobie. Gdy Helena wyszła z kawiarni, Kasia wciąż patrzyła na wizytówkę w dłoni. Na górze było napisane eleganckim fontem Helena Kowalska, M G R Inżeti Arch, a pod spodem znajdował się adres przy ulicy Księcia Józefa. Pan Jerzy podszedł do jej stolika. Interesująca kobieta, powiedział. Pytała o ciebie bardzo dokładnie. Widać, że zrobiłaś na niej wrażenie. Nie rozumiem dlaczego, odpowiedziała Kasia, wciąż patrząc na wizytówkę. Może dlatego, że w dzisiejszych czasach rzadko spotyka się kogoś takiego jak ty, odpowiedział pan Jerzy z uśmiechem. Kogoś, kto pomoże obcej osobie bez zastanowienia, kto pracuje ciężko dla swoich marzeń i pozostaje dobrym człowiekiem mimo trudności. Kasia schowała wizytówkę do kieszeni i wróciła do pracy, ale przez resztę dnia nie mogła przestać myśleć o propozycji Heleny. Co też chciała jej powiedzieć i dlaczego zaprosiła ją do swojego domu? Sobota nadeszła szybciej, niż Kasia się spodziewała. Stała przed elegancką bramą willi przy ulicy Księcia Józefa, nerwowo poprawiając swoją najlepszą bluzę, jedyną, którą miała bez przetarć. Dom przed nią był imponujący. Dwupiętrowa willa z początku dwudziestego wieku, otoczona zadbanym ogrodem nawet teraz, w środku zimy, wyglądającym elegancko, z ozdobnymi krzewami pokrytymi śniegiem. Gdy nacisnęła dzwonek, drzwi niemal natychmiast się otworzyły. Helena powitała ją w ciepłym kaszmirowym swetrze i spodniach, wyglądając znacznie bardziej casualowo niż podczas ich poprzednich spotkań. Kasiu, jak dobrze, że przyszłaś, powiedziała serdecznie.
Chodź, chodź do środka, na dworze jest dzisiaj przenikliwy mróz. Wnętrze domu zapierało dech w piersiach. Wysokie sufity, stylowe meble, które wyraźnie były autentycznymi antykami i wszędzie książki. Całe ściany wypełnione były regałami pełnymi woluminów o architekturze, sztuce i historii. Na ścianach wisiały oryginalne obrazy oraz oprawione dyplomy i certyfikaty. Twój dom jest przepiękny, powiedziała Kasia, rozglądając się z podziwem. Dziękuję, mieszkam tutaj już czterdzieści lat. Kupiłam go razem z mężem, gdy oboje zaczynaliśmy nasze kariery, odpowiedziała Helena, prowadząc ją do eleganckiego salonu. Proszę usiądź, zaraz przyniosę herbatę i coś do jedzenia. Kasia usiadła na stylowej sofie i nadal rozglądała się po pomieszczeniu. Na komodzie stały oprawione zdjęcia. Helena z mężczyzną w średnim wieku przed różnymi budynkami, Helena odbierająca jakąś nagrodę, młoda Helena w stroju budowlańca na placu budowy. Widzę, że przeglądasz moje pamiątki, powiedziała Helena, wracając z tacą pełną domowych ciastek i aromatycznej herbaty. Przepraszam, nie chciałam być wścibska, ależ skąd? To naturalne. Te zdjęcia to moja historia. Helena usiadła naprzeciwko Kasi i nalała herbaty do delikatnych porcelanowych filiżanek. Przez ponad czterdzieści lat pracowałam jako architekt. Projektowałam głównie budynki mieszkalne i użyteczności publicznej. Ten mężczyzna na zdjęciach to mój zmarły mąż, Stanisław. Prowadził firmę budowlaną. Kasia słuchała z fascynacją. To dlatego znasz się tak dobrze na architekturze Krakowa. Tak, uczestniczyłam w projektowaniu kilku ważnych budynków w mieście, ale to już przeszłość. Helena sączyła herbatę, obserwując reakcję Kasi. Kasiu, zaprosiłam cię tutaj, bo chcę ci coś pokazać. Helena wstała i podeszła do jednego z regałów, z którego wyjęła gruby segregator pełen dokumentów i zdjęć. Po śmierci męża zostałam z tym domem, z firmą, którą sprzedałam i z pewną sumą pieniędzy. Moi dwaj synowie mieszkają za granicą. Jeden w Niemczech, drugi w Kanadzie. Odwiedzają mnie raz do roku, są dobrymi ludźmi, ale mają swoje rodziny i życie. Helena wróciła na sofę i otworzyła segregator. Przez ostatnie lata czułam, że moje życie stało się puste. Aż do tego dnia w tramwaju. Kasia słuchała z uwagą, nie rozumiejąc jeszcze, dokąd zmierza ta rozmowa. Twój prosty gest dobroci przypomniał mi o czymś, o czym zapomniałam, o tym, jak ważne jest pomaganie innym. I pomyślałam, a co jeśli mogłabym komuś pomóc w większy sposób? Helena pokazała Kasi dokumenty w segregatorze. Były To szkice budynków, plany architektoniczne i zdjęcia różnych projektów. To są moje nierealizowane projekty. Przez lata marzyłam o stworzeniu czegoś więcej niż tylko komercyjne budynki. Chciałam projektować dla społeczności, dla ludzi, którzy naprawdę tego potrzebują. Kasia przeglądała dokumenty z rosnącym zainteresowaniem. Widziała projekty tanich mieszkań, centrów społecznych, szkół zaprojektowanych z myślą o dzieciach z różnych środowisk. Te projekty są niesamowite, powiedziała z podziwem. Dlaczego nigdy ich nie zrealizowałaś? Różne powody. Brak funduszy, biurokracja. Czasami po prostu życie stawiało inne priorytety. Helena westchnęła. Ale teraz, gdy mam czas i zasoby, pomyślałam, że może to właściwy moment, żeby te marzenia w końcu zrealizować. Helena spojrzała na Kasię z intensywnością, która sprawiła, że dziewczyna poczuła dreszcz oczekiwania. Kasiu, chciałabym zaproponować ci współpracę. Współpracę? Zapytała Kasia zdziwiona. Chcę, żebyśmy razem pracowały nad realizacją tych projektów. Ja mam doświadczenie i zasoby, ty masz świeży umysł i pasję. Razem mogłybyśmy stworzyć coś naprawdę znaczącego dla Krakowa. Kasia patrzyła na dokumenty, potem na Helenę, nie mogąc uwierzyć w to, co słyszy. Ale ja jeszcze nie skończyłam studiów, nie mam doświadczenia. Właśnie dlatego jesteś mi potrzebna, przerwała jej Helena. Potrzebuję kogoś, kto patrzy na architekturę z perspektywy młodego człowieka, kogoś, kto rozumie problemy dzisiejszych ludzi. A to, czego ci brakuje w doświadczeniu, możemy nadrobić razem. Kasia poczuła, jak serce zaczyna jej szybciej bić. To było wszystko, o czym marzyła. Możliwość pracy nad projektami, które naprawdę mogą pomóc ludziom. Ale ja nie wiem, czy jestem wystarczająco dobra. W tramwaju pokazałaś mi, kim jesteś, powiedziała Helena z przekonaniem. Osobą, która widzi potrzeby innych i działa bez zastanowienia. To jest właśnie to, czego potrzebuje dobry architekt. Helena pokazała Kasi ostatni dokument w segregatorze. Było to prawne zobowiązanie do założenia fundacji. Już rozpoczęłam procedury prawne. Fundacja będzie finansować projekty mieszkaniowe i społeczne w Krakowie. Potrzebuję kogoś, kto pomoże mi to wszystko zorganizować i poprowadzić. Kasia patrzyła na dokumenty, czując mieszankę ekscytacji i przerażenia. Helena, to brzmi jak marzenie, ale ja naprawdę nie wiem, czy dam radę.
A poza tym muszę jakoś się utrzymać, opłacać studia. Helena uśmiechnęła się ciepło. O to się nie martw, to będzie prawdziwa praca z prawdziwym wynagrodzeniem. A co do studiów... Helena zrobiła dramatyczną pauzę. Jutro mam spotkanie z dziekanem twojego wydziału. Chcę zaproponować współpracę między naszą fundacją a uczelnią. Kasia poczuła, jak świat wokół niej zaczyna się kręcić. To było zbyt dużo, zbyt szybko. Potrzebuję czasu, żeby to przemyśleć, powiedziała w końcu. Oczywiście, odpowiedziała Helena ze zrozumieniem. Zostaw sobie te dokumenty. Przejrzyj je spokojnie, ale pamiętaj. Helena wzięła dłoń Kasi w swoje ręce. Czasami życie daje nam szanse, które pojawiają się tylko raz. I zawsze lepiej żałować tego, co się zrobiło, niż tego, czego się nie zrobiło. Tydzień po wizycie w willi Heleny Kasia nie mogła zasnąć. Leżała na swoim materacu w małym pokoju, przeglądając po raz kolejny dokumenty, które otrzymała. Projekty Heleny były nie tylko piękne, ale też praktyczne i innowacyjne. Centra społeczne z przestrzeniami dla różnych grup wiekowych, mieszkania dostępne dla młodych rodzin, szkoły zaprojektowane tak, by wspierać kreatywność dzieci. Jej współlokatorki, Ania i Magda, zauważyły, że Kasia jest roztargniona. Co się dzieje? Zapytała Ania, studentka psychologii. Wyglądasz, jakbyś miała podjąć najważniejszą decyzję w życiu. Kasia opowiedziała im o wszystkim. O spotkaniu w tramwaju, o wizycie u Heleny, o propozycji współpracy. Dziewczyny słuchały z rosnącym zainteresowaniem. To brzmi jak bajka, powiedziała Magda, ale też jak prawdziwa szansa życia. Właśnie tego się boję, odpowiedziała Kasia. A jeśli nie sprostam oczekiwaniom? A jeśli popełnię błąd i zniszczę wszystko? A jeśli ci się uda? Zapytała Ania. Pomyśl o tym, ile dobrego mogłabyś zrobić. Następnego dnia Kasia poszła do kawiarni, ale nie mogła się skupić na pracy. Pan Jerzy zauważył jej roztargnienie. Wszystko w porządku? Zapytał podczas przerwy. Kasia opowiedziała mu o propozycji Heleny. Pan Jerzy słuchał uważnie, od czasu do czasu kiwając głową. Wiesz, Kasiu, powiedział w końcu, prowadzę tę kawiarnię już dwadzieścia lat. Widziałem wielu młodych ludzi, którzy przychodzili i odchodzili. Większość z nich marzyła o wielkich rzeczach, ale brakowało im czegoś ważnego.
Czego? Zapytała Kasia. Odwagi, żeby te marzenia realizować. Ty masz talent, determinację i dobre serce. Ale najważniejsze, masz teraz szansę. Nie każdy ją dostaje. Tego wieczoru Kasia zadzwoniła do rodziców. Opowiedziała im o wszystkim, czując, jak z każdym słowem jej głos staje się bardziej pewny. Córko, powiedział jej ojciec, po długiej chwili ciszy, całe życie ciężko pracowaliśmy, żeby dać ci lepsze możliwości. Jeśli wierzysz, że to jest twoja droga, to my cię wspieramy. Ale pamiętaj, dodała matka, nie decyduj ze strachu. Decyduj z miłości do tego, co robisz i do ludzi, którym chcesz pomóc. W piątek Kasia umówiła się z Heleną na spotkanie w kawiarni. Gdy starsza kobieta weszła przez drzwi, Kasia poczuła, jak serce zaczyna jej bić szybciej. Podjęłam decyzję, powiedziała, gdy Helena usiadła naprzeciwko niej. Słucham. Chcę spróbować, ale mam kilka warunków. Helena uśmiechnęła się. Mów. Po pierwsze, chcę nadal pracować tutaj jeden dzień w tygodniu. Pan Jerzy był dla mnie bardzo dobry i nie chcę go zostawić w potrzebie. Zgadzam się. Po drugie, chcę, żeby nasze projekty były naprawdę dostępne dla wszystkich, nie tylko dla osób z wyższymi dochodami. To jest właśnie celem fundacji. I po trzecie, Kasia zawahała się, chcę, żebyś traktowała mnie jak prawdziwą partnerkę, nie jak praktykantkę. Jeśli mam się uczyć, to chcę się uczyć przez podejmowanie prawdziwych decyzji i branie odpowiedzialności. Helena wyciągnęła rękę przez stolik. Umowa stoi. Uścisnęły sobie dłonie, a Kasia poczuła, że właśnie rozpoczyna się nowy rozdział jej życia. Dwa miesiące później oficjalnie rozpoczęła działalność Fundacja im. Stanisława i Heleny Kowalskich. Kasia przeprowadziła się do małego, ale przytulnego apartamentu na pierwszym piętrze willi Heleny, który został specjalnie dla niej urządzony jako kombinacja mieszkania i biura. Ich pierwszy projekt, Centrum Społeczne na Nowej Hucie, zyskał poparcie władz miasta i lokalnej społeczności. Kasia prowadziła spotkania z mieszkańcami, zbierając ich opinie i sugestie, podczas gdy Helena załatwiała sprawy prawne i finansowe. Widzisz? Powiedziała Helena pewnego wieczoru, gdy siedziały w ogrodzie zimowym willi, przeglądając najnowsze szkice. Właśnie tak powinna wyglądać architektura, stworzona przez ludzi, dla ludzi. Kasia spojrzała na swoją mentorkę i przyjaciółkę z wdzięcznością. Helena, czy mogę cię o coś zapytać?
Oczywiście. Czy naprawdę wszystko zaczęło się od tego miejsca w tramwaju? Czy to naprawdę było takie ważne? Helena odłożyła szkicę i spojrzała na Kasię z ciepłym uśmiechem. Kasiu, czasami myślimy, że wielkie zmiany wymagają wielkich gestów, ale prawda jest taka, że największe zmiany często zaczynają się od najdrobniejszych czynów dobroci. Ty nie tylko dałaś mi miejsce w tramwaju, przypomniałaś mi, kim chcę być, a ty dałaś mi szansę na bycie tym, kim zawsze marzyłam być. Nie, pokręciła głową Helena. Ja tylko rozpoznałam to, co już w tobie było. Dobroć, talent i determinację. Reszta to twoja zasługa. Rok później, podczas uroczystego otwarcia pierwszego centrum społecznego zaprojektowanego przez ich fundację, Kasia stała przed mikrofonem, patrząc na tłum ludzi, którzy przyszli świętować. W pierwszym rzędzie siedziała Helena, obok niej rodzice Kasi, którzy specjalnie przyjechali z wioski, i pan Jerzy z kawiarni. Rok temu, zaczęła Kasia, jechałam tramwajem do domu po nocnej zmianie i spotkałam kobietę, która zmieniła moje życie. Ale dzisiaj rozumiem, że to spotkanie było możliwe tylko dlatego, że obydwie wierzyłyśmy w tę samą rzecz, że małe gesty dobroci mogą stać się fundamentem wielkich zmian. Po ceremonii, gdy goście powoli się rozchodzili, Helena podeszła do Kasi. Jestem z ciebie dumna, powiedziała, obejmując ją. Ja też jestem dumna z nas, odpowiedziała Kasia. Z tego, co razem zbudowałyśmy. Gdy wracały do domu, Kasia pomyślała o tym, jak jeden prosty gest, oferowanie miejsca obcej staruszce w tramwaju, może uruchomić łańcuch zdarzeń, który zmieni życie nie tylko dwóch osób, ale całej społeczności. I pomyślała, że właśnie tak powinna wyglądać dobroć, nie jako pojedynczy akt, ale jako początek czegoś większego, co może trwać przez pokolenia. Na biurku w jej apartamencie wciąż leżała ta wizytówka, którą Helena dała jej rok temu. Teraz obok niej leżała nowa wizytówka. Kasia Nowak, M G R Inszynk Arch, współzałożycielka fundacji imienia Stanisława i Heleny Kowalskich. Ale najbardziej była dumna nie z tytułu, ale z tego, że każdego dnia mogła kontynuować to, co zaczęło się w tramwaju. Pomaganie innym i tworzenie lepszego świata, jeden projekt na raz.